Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu. Dzisiaj kolejny odcinek z raczej kolejnej kwoki. Patrzcie, jak się czapierzy. No teraz nie, <laughs> teraz... O.
I siedzisz tak od rana, babcia nam mówiła, bo babcia się otwiera, bo szkoła była.
Więc się pieszy. Jajek do inkubatora nie będziemy mieli. Znaczy, będziemy mieli może z 3.
A się 30 będziemy mieć od baranka TV. 30 30
No właśnie, 30 od baranka to będziemy mieli.
I jeszcze jakieś może się dokupi.
I inkubator pokażemy wam, bo mamy zdjęcia.
Jakieś.
Pokażemy wam wszystko po kolei, jak robiliśmy inkubator. Więc będziecie widzieć. Więc możesz przyjść do mnie i będziemy nasadzać jajka. Nasadzać, podkładać jajka takie różne, różniste, różniowe.
Też jak byliśmy. Też po szkole dużo obowiązków, bo trzeba wodę było zmienić paszę wszystkim. Przytrzymam ją.
To jajko na bok.
No i to nie za bardzo jest.
Tak włożymy może, nie wiem ile. Spróbujemy.
A na razie tutaj nowej skrzynki nie będziemy kłaść, bo za bardzo znosi.
Na razie nic. Jak będziemy widzieć, że któraś chce znieść.
Najprędzej to tylko ta kochinka mała. Albo srebrnoszyja, albo biała silka, ale więcej raczej nie zniesie nic jeszcze.
Nie wiem ile tych jajek kładziemy.
O, wszystkie zobaczymy, ile zmieści.
No to będzie miał 21. Wątpię, że 21 pomieści.
A położ jeszcze.
Dobra, włożymy wszystko i zobaczymy.
A jak ja to nie miałem przecież, bo nie widziałem wszystko.
Albo takie. Tyle. Nie wiem ile to jest. Raz, dwa, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15.
Będzie później problem z odchowalnikiem. <laughs>
I włóż i zobaczymy, czy obejmie. Tak myślimy, że obejmie to 13, 14. A jak będzie miała jeszcze sporo miejsca?
Zobacz, jak ona gruba jest. Znaczy w pierzu, bo tak to jest lekka, ale... Mi się wydaje, że bez problemu je zmieści. <laughs>
Jak zmieści, to jeszcze je dodamy ci jajko. Usiądź ładnie, to zobaczymy.
Co układa, to zmieścisz. Bo jak się rozsiądziesz ładnie.
Dobra, to my zrobimy cięcie i a nie, dobra, już siada. No zobaczcie, nic tu nie wystaje, żadnych jajek.
Podniosę skrzydło jak nie dziobie.
Nie wiem, tu ledwo co jej mieści się. Nawet jedno wystaje.
Znaczy jak skrzydło mu to ociepli, ale... Bo nie będziemy podkładać się więcej. Też nie będziemy jej też, żeby...
No i tu ma. A tu ociepli. Tylko nie wiem, czy tu to jedno, bo tak ma już tak pod samym skrzydłem.
No to jedno weź. Będzie miała 20, miała 20 ile będzie miał?
15, 14. Więc nasza kochina pomieści 14 jajek.
A właśnie nie wiem, czy jak położymy kartkę na nią, czy jakąś skrzynkę.
Więc 7 jajek mamy do inkubatora. Inkubator jest trochę zbudowany, ale pokażemy wam końcowy rezultat, bo chcemy wam pokazać krok po kroku, jak go zrobiliśmy.
Tą klatkę raczej włożymy.
A położymy sobie po prostu jakąś skrzynkę czy coś. A się jakieś kartony. Tylko nie wiem, gdzie tą paszę wody położymy. Co?
Ja już wiem, jak to zrobimy. No. I też u nas pierwszy dzień szkoły był tak nudny, bo cały czas o tym samym mówią, że jak to będzie, jak będzie, że cały czas te ocenianie i co będzie, jak będzie zdalne nauczanie. Możecie napisać, czy u was też tak było w pierwszym dniu szkoły, znaczy w pierwszym po rozpoczęciu. No naprawdę było tak nudno, że aż nie mogliśmy wysiedzieć te 7 godzin w szkole. Jeszcze musieliśmy godzinę czekać na autobus.
Muszę poczekać, aż ta kwoka wejdzie, bo ona znowu mi ucieknie. Jak wejdzie na parapet, to przyjdę, bo...
A to już bardziej kurkowe tematy. One nie miały paszy i cały czas teraz jedzą. Całą taką michę już zeżarły. Znowu ci uciekła. I patrzcie na te cudka. 4 są, ale są piękne.
No.
Z tego kochina się najbardziej cieszymy.
A kurczaki jak będą od białej, to jeszcze nie problem. Ale później zaczną się problemy od dwóch czarnych i od kochinki. Kurczaki, gdzie to pomieścimy wszystko. A się na pewno te silki większe już pójdą do tych dużych.
Troszkę.
Jak później jak będą...
Znaczy czekamy jeszcze, aż podrosną trochę.
A się też chyba z tych czarnych na przykład jedną... Tam jeszcze włożymy, gdzie są te kurczaki pewnie, a jedną może w tą klatkę czy coś, bo tam jest tak miejsce jak na przykład naklepiona, trochę mniej tylko. A w kochynce... A się może później te kurczaki z tymi wypuścimy, bo jak kochinka wylęgnie, to będą te miały już 4-5 tygodni.
Znaczy no najgorsze będzie wypuścić te kurczaki, żeby ten kogut od kochinów nie zadziułał, tylko żeby nie nadepnął ich. Bo przecież to jest taki ciężki człowiek, a czy kogut.
No. Znaczy wtedy mieliśmy kurczaki, nie nadepły niby. Te mieliśmy starsze, ale w takim podobnym wieku, nie wieku, tylko podobnej wielkości, już mało co rosną, <laughs> jak są pakowani.
Ja bym tu kochinę zamienił może.
No. No ta nakrapianka będzie mogła iść najwcześniej do szału, bo ona najwcześniej wylęgła.
Znaczy, bo ta nakrapiana też jest waleczna, więc ona pokona wszystkie kury. Nawet przecież ona nawet z tym kogutem kochinem wygrywa, to przecież ten...
A się teraz już przegrała ostatnio. Ten.
No ale wygrywała długi czas, a to z kurą to na pewno by nie miała problemu. Tak.
A się z kurami ona już od początku ucieka od tych kuchni. Ale...
Ale mówię o szabo i to mówię o szabo kurach.
Poczekam, aż wejdzie bliżej, bo znowu mi ucieknie. Aż skoczy. Teraz wejdę.
Tu silki nie chcą w ogóle wyjść, srebrna szyja była na dworze i się wróciła jak zawsze.
Ale zaraz położymy pewnie, żeby pochodziły te kilka godzin, no to... Będzie mniejsze godzin. A dzisiaj nie chodziły w ogóle, bo... Tak, bo i tak padało cały czas znowu.
I też w niektóre środy będziecie mogli nie widzieć filmów, bo będziemy chodzili sobie na dodatkową piłkę i będziemy tam do godziny... Nie pamiętam, na którą chodziliśmy, ale chyba na 16:30.
No chyba tak.
I będziemy tam do 18, to zdążymy oprzątnąć kury, a one już będą na grzędach. Więc w środę na pewno nie będzie, znaczy w środę na pewno nie będziemy nagrywać, bo czy widzieć, to nie wiem. Czy będziecie widzieć, to nie wiem. Ale nagrywać na pewno nie będziemy, bo nie będziemy mieli czasu, bo też co to jest ciekawy odcinek, jak nagrywać kury, jak są na grzędzie, to nie jest ciekawe też w ogóle. Bo no co, pokażemy, że siedzą na grzędzie i koniec odcinka. To takiego czegoś nie chcemy do was nagrywać. A
Jedynie zbieranie jajek będzie można, ale to też takie.
znaczy też jak była zima i nagrywaliśmy odcinki, to też było dużo zbierania ich, ale to możemy też kwoki wam pokazywać, bo teraz mamy dużo tych ras, żeby wam pokazać.
A też tyle kwok mamy więcej niż lata się siadały, ale nie jest tyle naraz, bo teraz trzy naraz usiadły, a się jedna kropienka.
I też dziwne, że mi się pod koniec tego lata zachciało siadać, bo zaraz się kończy lato, a im się wzięła na siadanie.
No. A biała będzie lęgła w poniedziałek. Ten teraz będzie, więc to niedługo będą kurczaczki znowu.
Więc też zobaczymy, co będzie.
A czarnych jedna będzie znosić za 3 tygodnie, druga też. Ta starsza 2 dni wcześniej zalęgnie.
No, 2 dni różnicy to jest różnica i tu chyba też jest 2 dni różnicy. Więc czarna od czarnej 2 dni różnicy i ta młoda czarna od kochiny też 2 dni różnicy.
No.
Jak mi się wydaje. 2?
Starsza 4 dni z tą różnicy, a tam młoda ma 2 lata.
No ale młodsza tam są 2 dni różnicy z kochiną.
No. A Feniksowi coraz bardziej dłuższy ogon się robi z dnia na dzień, naprawdę.
No, z dnia na dzień naprawdę, jak wy możecie tego nie widzieć, bo go mało widzicie na odcinkach, ale jak zachodzi po kurniku, po ogrodzeniu, my widzimy ten progres, bo dla was na filmie może być to niezauważalne, ale my to widzimy, że ma z dnia na dzień może nie centymetry dłuższe te ogony, ale to widać.
Może zaraz zaskoczę go, zobaczycie. Bo na parapecie to dużo nie będzie widać, ale widać, ale ten na żywo też widać.
A też już mu fajny się ten ogon robi, taki już długi. O, patrzcie, już naprawdę ma długi, jak se obejrzycie odcinek z jak go kupywaliśmy, to nie miał takiego, tego ostatniego tego ostatniego, tego najdłuższego i tych na dole nie miał takich długich. Dobra, więc my dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.